W zero przecinek pół decymetra sześciennego wody gipsowej znajduje się jeden gram siarczanu sześć wapnia. Oblicz stężenie molowe tego roztworu. W obliczeniach przyjmij przybliżone wartości mas atomowych, takie jak masa wapnia czterdzieści U, masa siarki trzydzieści dwa U oraz masa tlenu równą szesnaście U. Wynik podaj z dokładnością do trzech miejsc po przecinku. Mamy objętość wody gipsowej, która wynosi zero przecinek pół decymetra sześciennego. W tej objętości znajduje się jeden gram siarczanu sześć wapnia, czyli C A S O cztery. Mamy obliczyć stężenie molowe, czyli nasze C M, a C M równa się N przez V. O ile V już mamy, no to brakuje nam N i to N jest szukane. Żeby obliczyć liczbę moli, jaka stanowi ten jeden gram siarczanu wapnia, musimy obliczyć masę molową C A S O cztery. A masa molowa C A S O cztery równa się masie molowej C A razy jeden plus masie molowej siarki razy jeden plus masie molowej tlenu razy cztery. Zatem masa molowa C A S O cztery wynosi czterdzieści gram na mol plus masa siarki trzydzieści dwa gramy na mol plus masa tlenu razy cztery, czyli szesnaście razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery gramy na mol. M C A S O cztery równa się zatem sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści dwa plus czterdzieści równa się sto trzydzieści sześć gram na mol. Jest to nasza masa molowa. Skoro masa molowa C A S O cztery równa się sto trzydzieści sześć gram na mol, oznacza to, że sto trzydzieści sześć gram C A S O cztery znajduje się w jednym molu. Natomiast jeżeli my mamy użyty jeden gram C A S O cztery, to będzie to X. X równa się zatem jeden gram razy jeden mol, czyli robimy na krzyż, przez sto trzydzieści sześć gram. Zatem X będzie równy jeden podzielić na sto trzydzieści sześć równa się zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć. Oczywiście mola. Czyli taką liczbę moli mamy w naszym roztworze. I skoro taka liczba moli znajduje się w połowie decymetra sześciennego, to możemy z tego obliczyć stężenie molowe. Czyli jeżeli zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć mola znajduje się w zero przecinek pół decymetra sześciennego, to w jednym decymetrze sześciennym znajduje się Y. I Y będzie równe jeden decymetr sześcienny razy to zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć mola przez zero przecinek pół decymetra sześciennego. Czyli nasze Y równa się zero przecinek zero jeden cztery siedem, czyli trzy miejsca po przecinku to będzie zero przecinek zero piętnaście mola. Zatem nasze stężenie molowe, skoro mamy zero przecinek zero piętnaście mola w jednym decymetrze sześciennym, to stężenie molowe będzie zero przecinek zero piętnaście mol na decymetr sześcienny. To zadanie możemy policzyć także ze wzoru na stężenie molowe, czyli N przez V. Zatem mieliśmy już V równe zero przecinek pół decymetra sześciennego i znaleźliśmy liczbę moli N, która była równa zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć. Zatem stężenie molowe wystarczy podzielić N przez V, czyli zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć mola przez zero przecinek pół decymetra sześciennego, zatem C M równa się zero przecinek zero zero siedem trzy pięć dwa dziewięć podzielić na zero przecinek pół, czyli zero przecinek zero jeden pięć mola na decymetr sześcienny.